Trzeba dbać o ciało, trzeba je też leczyć, gdy tego wymaga, albowiem zdrowie jest łaską, którą trzeba szanować. Kiedyś do lekarza przyszedł pacjent i mówi: Panie doktorze, mam nadzieję, że jestem chory. Jak to ma pan nadzieję? Zdziwił się lekarz. Bo nie chciałbym być zdrowy, panie doktorze, i czuć się w ten sposób. Im człowiek zdrowszy, tym więcej ma sił, aby czynić dobro innym. Wiemy jednak, że z tym czynieniem dobra jest różnie. Dlatego potrzebny jest nam rozwój wewnętrzny, duchowy, rozwój serca, aby można było w pełni służyć naszym bliźnim. Jednak wierzący człowiek nie panikuje, nie tragizuje i nie rozpacza, kiedy tego zdrowia jemu czy jego bliskim zabraknie. On dobrze wie, że jeśli Bóg pozwolił na takie, a nie inne cierpienie, to też służy temu, aby kiedyś żyć w krainie wiecznego szczęścia i wiecznej młodości. Trzeba się leczyć, bo kto się nie leczy, nie pełni woli Boga. Ale z drugiej strony nie trzeba panikować. Po tamtej stronie życia inaczej widzi się cierpienie. Po śmierci wszyscy Bogu dziękują, że mogli przez ten krzyż przejść. Widzi się cudowne owoce krzyża. Ludzie sobie najczęściej życzą zdrowia i dobrze, ale najważniejsza jest zdrowa dusza. Wtedy bowiem nikt nie rozpacza, nawet gdyby ciało poważnie chorowało. Zdrowie duszy daje pokój w każdej sytuacji, więc o to zdrowie najbardziej należy zabiegać. A ile czasu ludzie poświęcają na uzdrawianie swojej duszy? Całe niemal życie kręci się tylko wokół ciała i tych zakręconych mamy dziś bardzo dużo. Ale jeśli ktoś przez tyle czasu kręci się na tej karuzeli życia, to wiadomo, co się stanie później. Kto mądry wsiada na karuzelę, na przykład w wesołym miasteczku, i kręci się na niej przez wiele lat? Przecież taki biedaczek zgłupieje do reszty, nie mówiąc już, że i ciało będzie porządnie chorować. Aż w końcu rozleci się i pozostanie z niego trochę popiołu. Czy dla garstki prochu warto poświęcać całe życie i drogocenny czas? Pomyśl, młody człowieku, czy to jest prawdziwa mądrość, żeby tyle czasu poświęcać na coś, z czego zostanie tylko trochę popiołu.
A przecież w każdym człowieku jest coś ważniejszego od ciała, duch, który to ciało ożywia. Ile czasu współcześni chrześcijanie poświęcają dla spraw ducha? Godzinę w niedzielę na Eucharystii? Dla wielu i to jest za dużo, więc tak łatwo rezygnują ze mszy świętej niedzielnej. Jaka to jest proporcja na sto sześćdziesiąt osiem godzin w ciągu tygodnia, jedna godzina dla duszy? Czy należy się więc dziwić, że ludzie ludziom tworzą coraz gorsze warunki egzystencji i dla ciała? Przecież prawie wszystko jest już zatrute, i woda, i powietrze, i skażona ziemia. Pojawiają się nowe, coraz groźniejsze choroby ciała i umysłu. Taki właśnie świat tworzą ci, dla których liczy się tylko ciało, a nie duch, którzy za Boga mają zysk, czyli mamonę. Najbardziej chora jest ludzka dusza, ale kto ją leczy? Gdyby ona była zdrowsza, na pewno ludzie ludziom nie tworzyliby piekła na ziemi i byliby o wiele zdrowsi. Dziś mamy przepełnione szpitale, więzienia, domy poprawcze, domy dziecka, a to tylko z tego powodu, że ludzka pycha jest przed miłością, a szatan robi wszystko, aby ludzie stali się niewolnikami własnej nienawiści, zachłanności i w końcu różnych chorób.